I możemy zaczynać. Zapraszam.
W niedzielę 25 listopada odbyło się ostatnie w tym roku zwiedzanie budowy Wojewódzkiego Szpitala na Bielanach. Uczestnicy godzinnej wycieczki oglądali z zewnątrz budowane obiekty i zapoznawali się ze stanem prac.
Ze starym budynkiem łącznik. Marszałek pytając parking.
Wycieczka jak zwykle rozpoczęła się pod gotowym z zewnątrz budynkiem administracyjnym, w którym obecnie trwają prace wykończeniowe wewnątrz. Przedstawiciel Kujawsko-Pomorskich Inwestycji Medycznych starał się jak najwięcej opowiedzieć o postępach prac.
Na pewno ten stary budynek będzie wyburzony i budowany w miejsce nowe.
Opowiadał również o starym budynku szpitala, który w przyszłości zostanie zburzony, a w jego miejscu powstanie niższy obiekt dostosowany do pozostałych budynków w miasteczku.
Nowy, który będzie już nie będzie tak wysoki jak ten stary, tylko tak jak te pozostałe.
Jak wspominał, niekiedy podczas wycieczek padały zaskakujące pytania.
60, nowy budynek 510, wszystkie łączne łącznikami. Jedno pamiętam, gdzie są niewybuchy, bo chętnie byśmy się nimi zainteresowali. Była grupa osób, chyba sympatyków militariów zbierania. I pytanie takie, jak będzie głośno, ile to będzie decybeli, jak będzie lądował helikopter. No, nie umiałem na to odpowiedzieć. Powiedziałem, że czas pokaże, wtedy zmierzymy specjalnym przyrządem.
Od marca tego roku 800 osób odwiedziło budowę.
Zainteresowanie bardzo duże. Dużo, dużo osób pyta, jaka wartość jest inwestycji. Dużo osób pyta, kiedy będzie koniec, czy zgodnie z planem, czy też mamy jakieś przesunięcia. Jest duże zainteresowanie, fajny odbiór, nie czuję jakiejś niechęci, wszystko było takie sympatyczne. Jest chęć przychodzenia przeze mnie tutaj, żeby mówić tym ludziom o tym, bo jest fajny odbiór. Dzisiaj mieliśmy przedstawiciela z Bydgoszczy, ale mieliśmy w ciągu tych zwiedzań grupę architektów z całej Polski, mieliśmy studentów z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, mieliśmy przedstawicieli Akademii Technicznej z Poznania, więc jest zainteresowanie w całym kraju taką inwestycją.
Dla zwiedzających atrakcją była możliwość wejścia na teren budowy i przyjrzenia się z bliska powstającemu białemu miasteczku na Bielanach, zobaczyć okazały budynek główny lecznicy w kształcie litery H czy oddziały psychiatryczne i zakaźne nowego szpitala.
No, wygląda dość imponująco. Fajnie, że jest możliwość zobaczenia, jak to wygląda jeszcze w trakcie budowy. Ciekawe były na przykład rozwiązania ekologiczne z przechowywaniem wody deszczowej albo z ogniwami słonecznymi na dachach.
Dzieci, które zwiedzały budowę, pod koniec otrzymały upominki. Opowiadały też, co im się najbardziej podobało na budowie.
Ten parking w sumie.
To no, ten parking.
Parking najbardziej wam się podobał.
Tak, tak.
Wszyscy zwiedzający, co ważne, na budowie musieli być odpowiednio ubrani. Ze względów bezpieczeństwa każdy otrzymał kask i kamizelkę odblaskową.
Wysyła tu policję, straż miejską, straż pożarną, saperów.
Kolejne zwiedzanie na budowie odbędzie się dopiero w przyszłym roku w marcu.
Tu trwały prace poszukiwania tych niewybuchów, bo saper musiał chodzić. Ta ekipa była przerzucona
Budowa nowego kompleksu Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Toruniu to najważniejsza obecnie kujawsko-pomorska inwestycja w służbie zdrowia. Po jej zakończeniu będzie tu prawie 1000 łóżek. Koszt rozbudowy to 560 milionów złotych, z czego 200 milionów zostanie wydane na nowoczesny sprzęt medyczny i wyposażenie lecznicy.